Przedsiębiorcy są powszechnie zawiedzeni. I ci malutcy, którzy uwierzyli Szymonowi Hołowni Trzeciej Drodze, że wrócimy do zasad naliczania składki zdrowotnej sprzed Polskiego Ładu. Tak to brzmiało. Nic się nie wydarzyło. Taki symboliczna rzecz, że jak sprzedam samochód, czyli środek trwały, to że tego nie zapłacę składki zdrowotnej, co jest już totalną bandyterką. Druga obietnica, dobrowolny ZUS. Tak, ale raz na kilka lat i na miesiąc i tylko jak umierasz z głodu i bankrutujesz. To jest parodia obietnicy. Kolejna obietnica, sześćdziesiąt tysięcy kwota wolna. Dwa tygodnie temu, w piątek, z mównicy sejmowej zgłosiłem projekt Konfederacji, naszego klubu, w którym dajemy kwota wolna sześćdziesiąt tysięcy, obiecywał to Donald Tusk, Leszczyna, wszyscy politycy P O, walcząc o nasze głosy kilkanaście miesięcy temu. I jednocześnie połączyliśmy to, ale nie mniej niż minimalne wynagrodzenie, które powinno być zwolnione, co pięć lat temu obiecywał Trzaskowski między pierwszą a drugą turą wyborów. I klub Koalicji Obywatelskiej zgłasza wniosek o odrzucenie tego projektu w pierwszym czytaniu. Przedsiębiorcy to widzą. Zawiedli się potwornie.